Ostatnio premierę miał nowy horror z wątkiem religii, zakonnicy, ale i antychrysta. Film Wybaw Nas to produkcja o tematyce przypominającej słynny horror Omen, ale plus za to, że historia jest opowiedziana w inny sposób. Fabuła opowiada historię księdza, który jedzie zbadać przypadek zakonnicy, która zaszła w ciążę, podobno w cudowny sposób. Na miejscu ksiądz poznaje legendę bliźniaków. Jedno z nich ma być Mesjaszem, natomiast drugie antychrystem. Fabuła według mnie jest całkiem ciekawa, ale jak to bywa często, niestety gorzej z wykonaniem. I nie chodzi o to, że film jest jakiś bardzo zły, bo według mnie wcale tak nie jest i mogę nawet go polecić, ale też mnie jakoś nie zachwycił. Zbyt wiele tu wątków, zbyt wiele przynudzania, ale też nie będę przesadzał, bo jest kilka naprawdę dobrych momentów, gdzie sporo się dzieje. Jest nawet trochę krwi, przemocy, także fani takich scen coś tutaj dla siebie znajdą, a scena z okiem jest naprawdę całkiem mocna, ale mogłoby tutaj być tego trochę więcej i film by się wyróżniał jako religijny horror gore, a tak niestety jest tego zbyt mało. Bardzo spodobało mi się w tej produkcji proroctwa pokazane za pomocą mrocznych szkiców, dzięki którym możemy sami się domyślać i odkrywać, jak potoczy się historia tajemniczych bliźniaków. Przede wszystkim spodobała mi się jednak muzyka gotycka, przywodząca na myśl stare klasyczne horrory i ta melodia towarzyszy nam od początku, razem z naprawdę niezłym, tajemniczym wstępem, gdzie pada kilka głów, a w zakonie rozpoczyna się seria cudów, w których między innymi posąg Maryi zaczyna płakać. Niestety im dalej, tym robi się bardziej zawile i wkrada się delikatna nuda. Nie rozumiem, po co są niektóre wątki, to znaczy rozumiem, że są, natomiast mam wrażenie, że są one trochę niepotrzebne i spokojnie film by się bez nich obył. Natomiast sama historia jest ciekawa i wciągająca i mi osobiście film całkiem się spodobał. Jeśli lubicie religijne horrory, gdzie nie ma zbyt wiele akcji i sporo czasu poświęca się na aspekty psychologiczne i tajemniczość, to powinniście być zadowoleni.
Zakonnica 2 to film oparty na faktach. Opętana zakonnica istniała naprawdę. Link do filmiku na ten temat w opisie.